Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.
Dokładnie siedemdziesiąt lat temu, dokładnie w tym miejscu, odbyła się udana akcja likwidacyjna gestapowca Schmidta. Teraz przedstawimy Państwu rekonstrukcję wydarzeń. Po ukończeniu kursu podoficerskiego w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku zostałem przydzielony do składu grupy szturmowej w ośrodku Lakowicz, powiatu Mińsk-Mazowiecki. Był to tak zwany obwód Mewa. Dowódcą grupy był plutonowy Jan Rechnio Dzierżyński, a dowódcą obwodu porucznik Tadeusz Wiśniewski, Konrad.
Moja grupa po spaleniu dokumentów i zniszczeniu ewidencji ludności dostała polecenie wykonania wyroku na gestapowcu Schmidcie, który słynął ze swego okrucieństwa i sadyzmu w stosunku do ludności polskiej i żydowskiej. Najbardziej wstrząsającą zbrodnią Schmidta była pacyfikacja terenu gminy Cegłów, gdzie między innymi sam zastrzelił trzydziestu sześciu niewinnych ludzi, urządzając krwawe widowisko. Wobec spędzonych tłumów wybierał według własnego uznania niby to podejrzanych. Kazał im biegać wokół siebie i własnoręcznie kolejno ich wszystkich wystrzelał. Za te zbrodnie Schmidt został skazany przez władze Polski podziemnej na karę śmierci. Wykonanie wyroku zostało przez Konrada w obecności Dzierżyńskiego zlecone dwóm żołnierzom naszego pułku Jeleń. Mnie i Pasikowi, Zuchowi. Miało to miejsce na odprawie dnia ósmego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku w mieszkaniu Konrada w Latowiczu. Rozkaz Konrada przewidywał wykonanie wyroku w Mińsku Mazowieckim i to przed samą siedzibą Gestapo. Obaj z Zuchem przyjęliśmy rozkaz z pełnym przekonaniem o jego słuszności.
Pamiętajcie, nie na żadnym odludziu, nie w żadnej bocznej uliczce, tylko tu, ten szwabski, przed tym cholernym urzędem, ten szwabski pies ma gryźć ziemię. Zrozumiano?
Zrobi się, panie poruczniku!
Ustaliliśmy, że siedziba Gestapo mieści się przy ulicy Warszawskiej, sto metrów od rynku. Był to budynek przytułku dla starców. Na Warszawską wjechał Schmidt. Codziennie przyjeżdżał o godzinie ósmej do swojego biura. Później wyjeżdżał o godzinie dwunastej na obiad, po czym wracał do biura o godzinie trzynastej. Wysiadł z samochodu, zatrzymał się przed budynkiem, rozgląda się, wita. Po czym wsiada do samochodu i odjeżdża. Postanowiliśmy wykorzystać tę punktualność Schmidta. Nie ma to jak szwabska punktualność.
Na powtórnej odprawie w dniu dwudziestego pierwszego lipca Konrad ustalił plan akcji, którą wyznaczył na następny dzień, na godzinę ósmą rano. Wyrok wykonać miałem ja, ubezpieczać miał mnie Zuch. Każdy z nas otrzymał pistolet W I S z dwoma magazynkami i granaty ręczne. Ja jeden, Zuch dwa. U Witka mieliśmy pozostawić nasze dokumenty osobiste. Godzina przybycia do Mińska siódma zero zero. Punkt zborny, pobliski kościół. Zajęcie pozycji bojowej, godzina siódma pięćdziesiąt. dwudziestego drugiego lipca o godzinie czwartej trzydzieści. Jedziemy z Zuchem rowerami z Latowicza do Wiciejowa. Odległość dwadzieścia dwa kilometry. Przy pięknej pogodzie dojeżdżamy na miejsce o piątej dwadzieścia. Tam zjadamy śniadanie i ruszamy pieszo do Mińska. Odległość około pięć kilometrów. Trochę za wcześnie, bo już o szóstej trzydzieści wchodzimy do kościoła. Ludzi w kościele prawie nie ma. O godzinie siódmej idziemy do Witka na Mostową. Oddajemy dokumenty. W dwadzieścia minut potem jesteśmy z powrotem w kościele. Aż taki pobożny to nigdy dotąd nie byłem. Przechodzimy do bocznej nawy. Kryjemy się za konfesjonałem. Oddaję Zuchowi jego pistolet i granaty. Musimy jeszcze czekać pół godziny. O godzinie siódmej pięćdziesiąt udajemy się na wyznaczone stanowiska. Godzina ósma dziesięć. Moja ofiara nie nadjeżdża. Gdzie ta przysłowiowa szwabska punktualność?
Szwabska dokładność.
Dzierżyński przekazał mi, że nastąpił defekt samochodu. Ale w tym momencie mechanik już się nim zajmuje i Schmidt powinien niedługo nadjechać.
Szybkim krokiem ruszyłem w stronę budynku Gestapo. Podchodząc do miejsca, gdzie samochód stale się zatrzymywał, słyszę szum opon na jezdni, samochód staje, widzę Schmidta siedzącego za kierownicą i strzelam. Strzelam, celując pod łopatkę. On, bełkocąc coś po niemiecku, robi gwałtowny ruch, prawą ręką uderzając siedzącego obok cywila w tył głowy. Celuję w kark Niemca, naciskam język spustowy i słyszę tylko klaśnięcie kurka. Psia krew, nie wypał. Najszybciej jak mogę wprowadzam drugi nabój i strzelam w klatkę piersiową Szwaba. Gestapowiec wciąż krzyczy. Wtedy podbiegam do samochodu auta, opieram się o karoserię i przykładam mu pistolet do łba. Znów nie wypał. Widzę rozbiegane, przerażone oczy Niemca. Przycupnąłem za wozem. Wyrzucam drugi niewypał. Ale już słyszę huraganowy ogień z budynku Gestapo. Przywarłem do karoserii wozu. Znów przyłożyłem wiza do głowy swej ofiary i opróżniłem cały magazynek do reszty. Tym razem bez niewypału. Ale miał Jucha twarde życie. Teraz się już uspokoił, opadł bezwładnie na oparcie siedzenia. Przyklęknąłem na kolano i zmieniłem magazynek, nadal kryjąc się za autem. Wiedziałem, że w okolicy czają się gestapowcy. Nie było na co czekać, bo lada chwila mogli się opamiętać i zaatakować w obronie swojego szefa. Postanowiłem uciec. Odwrót akcji udał się bez pudła, pomyślnie i według planu. Po udanym zamachu Niemcy nie zastosowali represji. Wróg odczuł, że potrafimy się mścić i że mamy już z czego strzelać. Dziękujemy Państwu. Rekonstrukcja ta została zorganizowana przez Miejski Dom Kultury w Mińsku Mazowieckim, a udział wzięli Mariusz Odważny, Mateusz Frączak, Mariusz Pawlik, Piotr Szostak, Konrad Siwek, Michał Lorenz. Dziękujemy również grupie rekonstrukcyjno-filmowej Bemowo i dziękujemy także za kostiumy, za które był odpowiedzialny Robert Łosyk. Natomiast reżyserią zajęła się Małgorzata Brama, której również serdecznie dziękujemy.
A narratorem był pan Wojciech Stagenalski i bardzo chciałam podziękować panu dyrektorowi Domu Kultury, panu Piotrowi Sile, który był, jest pomysłodawcą i właśnie głównym organizatorem tej udanej akcji na, na gestapowca Schmidta. Dziękuję i dziękuję wszystkim mieszkańcom.
Drodzy Państwo, bardzo dziękuję, że zechcieliście wziąć udział w tej rekonstrukcji. W moim odczuciu przypominanie tego typu chlubnych wydarzeń dla nas ma sens, ponieważ te lokalne, na pozór zdawać by się mogło małe akcje, tak naprawdę miały ogromne znaczenie w skali historycznej. Bardzo Państwu dziękuję.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.